Nie w stanie być kibicem i przestać nim być, bo to, to nie jest tak, jak rzucasz palenie. No, tego nie rzucisz. Człowiek zostaje kibicem jak ma 10-12 lat. Są tacy, co was tutaj lubią, są tacy, co was nie lubią. No, różnie to wygląda, nie? Generalnie macie przyzwolenie, że możecie sobie tutaj chodzić z kamerą i kręcić, a jakie wy z tego wyciągniecie wnioski, to już zależy od was, nie? Jakby to ktoś inny wszedł, to by na pewno nie, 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 nie mógł kamerować. Nawet by nie mógł podejść, żeby to nie? To jest fanatyzm. Fanatyz się ma w głowie non stop. To jest miłość od, od A do Z, od rana do wieczora, w nocy o tym myślisz cały czas. Żyjesz tym klubem, żyjesz tymi ludźmi. Z dziesiątka! Po tych co najmniej 10 latach takiego aktywnego kibicowania nie umiałabym przestać nagle. To jest moje życie. No depende de nada, yo creo que es una es un, herma, un hermanamiento que ya está y que va a estar de por vida. ¡Sí! Taki jest Na tym meczu jak tak się z nimi jest to. No nie ma czegoś takiego, że to jest pan, to jest pani. To tak mówię do brata, do siostry, posun się. Wszyscy od razu są jednakowi równi. Nie? Tak by jedna rodzina, nie? niebieska rodzina nasza jest. No. Możemy zobaczyć treść tatuażu.